Krzysiu od rana narzeka na jesień. Mówi, że źle się przez to czuje, że na samą myśl o październiku robi mu się słabo.
Dokładnie.
Dlatego specjalnie dla ciebie, Krzysiu, cały zespół redakcyjny przygotował to spotkanie w kwestii sposobów na polepszenie koncentracji, zmęczenia snu.
<laughs> Dziękuję. Ania Krysiewicz jest razem z nami. Cześć Aniu, farmaceutka na Instagramie znana jako matka aptekarka.
Cześć.
Kochana, porozmawiamy o suplementacji, bo wchodzimy w ten sezon, w której jesteśmy atakowani z każdej strony reklamami suplementów. Że ono dzisiaj, Bartek Jędrzejak, nasz kolega od pogody, powiedział przed chwilą, że on wziął sobie za honor dzisiaj obronienie jesieni.
Tak.
Nie da się obronić jesieni. Ale dobra, jak się ochronić przed jesienią, żeby nie przesadzić? Czy my przesadzamy z suplementami?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
Zdecydowanie, dzień dobry. Zdecydowanie przesadzamy. U nas takim fokusem jest potrzeba marketingowa, a nie ta potrzeba indywidualna, którą każdy z nas ma inną. Ja mam siostrę bliźniaczkę i my co innego też suplementujemy, bo inne mamy zapotrzebowanie w danym momencie. Ale prawdą jest to, nie lubimy jesieni. No chyba że ktoś lubi ubrania, które fajne są na jesień, ale myślę, że ja bym zamknęła ten temat tak jak ty.
Mhm.
Jeżeli chodzi o nasze funkcjonowanie, no jest gorsze. Mamy krótszy dzień, mamy mniej godzin nasłonecznionych, zmienia się w ogóle w naszej głowie rytm dobowy, hormonalny, prawda? Chociażby zaburzenia ze snem to jest po prostu braki melatoniny, albo inaczej nie braki, zaburzona produkcja.
Jak powiedziałaś o zaburzeniach związanych ze snem, zaburzenia snu, nie możemy spać. Użyłaś też słowa melatonina, więc co ludzie robią? Sięgają właśnie po melatoninę i łykają tabletkę.
I w tym wypadku nawet mamy postać leku, więc myślimy, no wow, no to jest coś, co jest najlepsze. Ale prawda jest taka, że zanim weźmiemy tę melatoninę, jeszcze bardziej sobie rozregulujemy nasz rytm dobowy, może zwróćmy uwagę na to, co jemy i prędzej bym się udała do lekarza, ewentualnie, żeby to sprawdzić, ale zwróciłabym uwagę właśnie na to, czy mamy ruch. Naprawdę, zobaczcie, mówimy, ale rano nam się nic nie chce, jest jesień. A jakbyśmy rowerem przyjechali do pracy? Wiem, że nie każdy może, ale wiele osób może, prawda? Możemy też wpływać chociażby właśnie dietą. Zobaczcie, tak naprawdę większość tych...
Czyli na ten sen co byś nam zadała? Zamiast tej tabletki melatoniny na początek.
Tak naprawdę podstawa to jest witamina D. Właściwie na każdy z tutaj mamy z problemu, czy koncentracja, zmęczenie, odporność. Tak naprawdę na wszystko będzie witamina D i właściwie magnez. Ale z magnezem też jest bardzo ciekawa sytuacja, bo magnez rzeczywiście brany wieczorem, najlepiej jako lek, bo tutaj taką mamy możliwość, on będzie ułatwiał zasypianie, będzie tak nas trochę relaksował.
Mhm.
Ale musimy pamiętać, że jak jest za dużo, to też jest niedobrze, dlatego że nadmiar jest tak samo szkodliwy jak niedobór. Zwłaszcza u osób, które mają chore nerki, chorują na choroby sercowo-naczyniowe.
Czyli co się może stać, jeżeli przesadzę z żelazem? Z magnezem, przepraszam.
Tak naprawdę z magnezem na przykład może być W ogóle filtracja nerek to jest pierwsza rzecz. I to trochę jak ze spaniem, prawda? Jak się nie wyśpimy, to wszystko później nam idzie gorzej. Tak samo jest z nerkami. Jesteśmy zanieczyszczeni, mówiąc kolokwialnie. Druga sprawa, będziemy obniżali swoją siłę i napięcie. Zwłaszcza przed osoby, które mają problem z mięśniami i biorą za dużo, czyli taka suplementacja między 100 a 300 mg to jest taka maksymalna, jaką powinniśmy przyjmować na dobę.
Ale proponujesz, żebyśmy w międzyczasie jedli kiszone ogórki, podglądam dynię, ziemniakami się zachwycasz, bananami.
Tak. Oczywiście, że tak.
Mm.
Pierwsze co to właśnie można sobie na wieczór, wiem, że niektórzy mówią, że owoców się nie je, prawda? Ale możemy w drugiej części dnia sobie zaprogramować właśnie, że będziemy mieli na obiad ziemniaki, a będzie jakiś deser z bananów, prawda? Na przykład z chią, niż żebyśmy zjedli coś innego, tak?
I wtedy lepiej nam się będzie spało.
Dokładnie.
Okej, co proponujesz na koncentrację? Wstajemy rano, dobra, wyspaliśmy się, ale przed nami egzamin albo ciężki projekt do ogarnięcia.
Na koncentrację, tak jak wcześniej mówiłam, witamina D i magnez na pewno, ale też kwasy omega-3. To jest druga rzecz, zaraz po witaminie D, której no nie jesteśmy niestety w stanie z diety przyjąć taką ilość, żeby była odpowiednia ta minimalna.
Mhm.
Stąd warto jednak oczywiście je dosuplementować. Natomiast, tak jak mówię, podstawą jest dieta. Wszystko, co tutaj się znajduje, prawda? Ryby, oleje, właśnie zboża wszelkie. Tak jak mówię, suplementacja w tym wypadku też będzie potrzebna, ale mimo wszystko z diety możemy sobie łososia na przykład, prawda, zjeść na obiad. Minimum 2 razy w tygodniu powinna być ryba na talerzu i to wielkości dłoni. Zawsze zastanawiam, a jak dziecko, jaką porcję, jaka to jest, 2 porcje na tydzień.
No.
Czyli dziecko ma mniejszą dłoń, to będzie miał mniejszy kawałek. Czyli minimum my dorośli, ja powinnam takiej wielkości rybę zjeść 2 razy w tygodniu i to będzie minimum.
Ale wiesz, co mnie przeraża w tych zaleceniach dotyczących jedzenia ryby? Że potem oglądam reportaże i felietony kolegów dziennikarzy i tam, no i metali ciężkich, i zanieczyszczeń, i myślę, i plastiku, bo ryby łykają plastik i myślę sobie, nie, to już lepiej nie jeść tego.
Ile tam jest rtęci?
No jeżeli byśmy patrzyli tak bardzo kategorycznie, to właściwie usiąść i czekać na śmierć. Ja tak trochę to nazywam. No taka jest prawda, dlatego że mikroplastik mamy niestety wszędzie. I w wodzie, i w powietrzu, i w jedzeniu. Znaleziono go również w łożysku u kobiet, prawda, w ciąży, więc jest wszędzie i nie możemy dać się zwariować. Mimo wszystko plusy i kupowanie z pewnego źródła.
Mhm.
Mhm.
Anna, wiadomo, że zalecenia dla Polaka, który żyje w konkretnej szerokości geograficznej, będą inne niż dla Norwega, który żyje na południu i jeszcze inne niż dla Włocha, który żyje na północy i dla Włocha, który żyje na południu. Jakich witamin my, jako Polacy, mamy realnie za mało i warto je sobie do organizmu dostarczać, a z którymi absolutnie nie przesadzać?
Witamina D i też odpowiednia dawka. Pamiętajmy, że dawka czyni cuda. Czyli jeżeli damy za dużo bądź za mało, no to efektu nie osiągniemy. Czyli dorosła osoba około 2000, osoby powyżej 75 kg 4000, bo obecnie mamy takie wytyczne. Jeżeli chodzi o dorosłych, to jest pierwsza. Witamina D przez...
Przez cały rok?
I teraz tak, powinniśmy przez cały rok, jeżeli używamy kremu z filtrem latem.
Jeżeli jesteśmy minimum te 15-20 minut bez filtra na dworze, to między tylko wrześniem a kwietniem wystarczy suplementować, ale już osoby dorosłe, starsze, powyżej 65 roku życia, pewnie cały rok. Tak samo małe dzieci. Druga sprawa to są te kwasy omega. To są minimum.
Mówił.
To są, poczekaj, mogę wciąż, bo chcę tylko wyczerpać ten temat, bo wydaje mi się on bardzo interesujący.
No.
Czyli rozumiem, że to są tak naprawdę tylko te dwie substancje, których my jako Polacy potrzebujemy. Cała reszta tylko w wyjątkowych okolicznościach, tak?
Wszystko indywidualnie. Dodałabym jeszcze dwie takie, powiedzmy taką gwiazdkę, dwie rzeczy. Pierwsza to jest probiotyki. Zauważmy, że po lecie generalnie nasz organizm jest wysycony, jeżeli jedliśmy owoce, warzywa sezonowe. Jeżeli dzieci i dorośli byli dużo na dworze, ruch, świeże powietrze, z tym świeże, ale świeższe niż zimą.
Mhm.
Natomiast jest rzecz, której nie damy rady zrobić, czyli nasza mikrobiota. Dlatego, że ona nie lubi podróżować. My lubimy, a ona nie. Wyjazdy, wiadomo, później problemy żołądkowe, jelitowe. Nawet zmiana szerokości geograficznej powoduje, że są tam inne bakterie. Stąd bardzo ja jestem jednak fanką, mimo że w takich produktach jak tutaj nie mamy probiotyków, to są po prostu kultury bakterii, ale jednak one będą pożywką dla naszych probiotyków w środku, żeby dbać o to. I to czwarta to jest magnez, czyli te dwie pierwsze główne i dwie poboczne. I tyle.
Przeglądam twoją ściągawkę i tutaj pokazujesz witaminę B12, mówisz o kwasie foliowym, o cynku. Czy te rzeczy powinniśmy kupować w aptece, bo zobaczyliśmy teraz u nas na ściągawce?
Nie, tak jak zaczęłam, to jest potrzeba marketingowa, nakręcanie spirali. Jeżeli chcemy, czujemy, że jest jakiś problem, to idźmy do lekarza, żeby nam zlecił te badania. I jeszcze jedna ważna rzecz musi wybrzmieć. Tak naprawdę to nie te produkty, czy to w postaci suplementów, czy diety, leczą jakąś chorobę. Tylko jeżeli mamy ich niedobór, to jesteśmy bardziej, jakby jest większe ryzyko, że złapiemy jakąś chorobę, że zachorujemy.
A, okej.
Czyli po to chcę, żebyście w diecie przyjmowali, czy ewentualnie w suplementach tego, co się nie da, żeby uzupełnić niedobór i wystarczy.
Mhm. To jest kolejna od ciebie ściągawka. Tak. Przed suplementacją badamy sobie z krwi żelazo, ferytynę, witaminę B12, cynk i selen, który też może nam szkodzić. A skąd ten selen się znalazłby w naszym organizmie?
Mhm, to prawda.
Bo niewiele osób przecież kupuje.
Podejrzewam, że nadmiar jakichś produktów z omegą albo wątpliwej jakości.
Mhm.
Tu nie wiem konkretnie o jakim przypadku mówimy, natomiast jeżeli jest nadmiar rzeczywiście selenu, myślę, że to jest przesuplementowana osoba.
Mhm.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.